My tak naprawdę jesteśmy aktorami codziennie w szkole. Stajemy przy tej tablicy przed dziećmi i gramy swoją rolę po części. Im ciekawiej to zrobimy, tym dzieci mają większą frajdę i więcej zapamiętają.
Bardzo proszę, abyśmy wszystkie usiadły na miejsca. I teraz, drogie panie, bardzo proszę o skupienie. Mamy dookoła głowy partnerów, spokój i morze.
W szkole żyjemy w takim trybie dosyć szybkim i tak naprawdę potrzebujemy tego relaksu.
I o to chodzi, żeby rezygnować z tego, zawsze zadawajcie sobie też pytanie, co jest prawdziwe.
Przez ostatnie 2 dni prowadziliśmy warsztaty pod tytułem Każdy może być aktorem. Jak pracować z młodzieżą ze specjalnymi potrzebami. I doszliśmy do wniosku, że najlepszym pomysłem będzie przeprowadzenie zajęć teatralnych z dodaniem komentarza do każdego ćwiczenia, jak pewne osoby mogłyby takie ćwiczenia odbierać, z czym mogłyby mieć trudności i jak możemy te ćwiczenia modyfikować, żeby do takich osób dotrzeć.
Czym dłużej, tym lepiej. Czyli I przechodzimy na to, że ten głos jest na impulsie, czyli a, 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 niżej w kolanach. I tak wyglądają rozluźnione kobiety, które nie przejmują się kamerą, ani tym, że za chwilę poprowadzą zajęcia z młodzieżą.
Jak tam jesteście gotowe, panie? Będzie start, to powiedzcie, że start.
Mogę się z tobą pobawić?
Jakbyś umiał miauczeć i gdakać.
Pracuję w przedszkolu, bawię się z dziećmi w teatr od wielu, wielu lat i te zajęcia warsztatowe tutaj zmieniły mój sposób pracy z dziećmi, jeśli chodzi o właśnie zabawę w teatr, ale także prowadzenie zajęć na co dzień. Te zajęcia bardzo rozwijają, wnoszą dużo nowych informacji praktycznych.
Dzisiaj kończymy nasze warsztaty i bardzo tego żałuję, ponieważ pozwoliły mi zapomnieć o codzienności, wejść w inne role. Bardzo chciałabym, żeby moi uczniowie poczuli się podobnie, gdy wykorzystam te metody pracy, żeby poczuli pewnego rodzaju wolność, odetchnęli od codzienności, od swoich obowiązków i wcielili się w zupełnie inne role, nieprzystające do naszej codzienności.
I uśmieszek. Tak. Pięknie. I uśmiech. To jest normalnie pięknie. I uśmiechnij się. Tak, o, proszę spojrzeć w kamerę.
To jest mój kolejny kurs, chodzę cyklicznie. Zawsze coś sprzedam dzieciom. One przez to i są lekcje bogatsze, ja jestem bardziej otwarta, mogę coś im zrobić takiego nietypowego, co jest dla nich atrakcyjne i ta lekcja staje się magią, a nie zwykłą sztampową lekcją.
Super, no. Dlaczego tak krótko? Wszyscy mówili, naprawdę te nauczycielki są super, te naprawdę i te super. A, to super też.
Super nauczyciele mają super uczniów.